Ho, ho, ho! A co tutaj przyjechało do Marcinka? Niestety mnie dzisiaj rozłożyło totalnie angina, jakieś grypsko i nie mogłem dzisiaj jechać po auto, ale na szczęście przywiózł mi pan z Mercedesa to auto. W środku wyczyszczone, już widać tylnią i boczne, że są przyciemnione. Także idziemy zobaczyć z zewnątrz, nie? To ja maszyna, której brakowało mi pod blokiem. No, tam odjeżdżająca była maszynka, a tu proszę, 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 jak to idzie, jak to się prezentuje. O Boże. Normalnie już mi bryknął. Już mi bryknął. Teraz ciasteczko może jeździć takim autem chyba, nie? Marcin jest na dużych środkach przeciwbólowych. Jakoś funkcjonuje, chociaż pół godziny temu znowu umierał. Noc była cała prawie nieprzespana. Ciągle się budziłem. Także dzisiaj nici. No ale wracamy do żywych. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj się pomęcza i będę zdrowy. Bo muszę dzisiaj nie zrobić nie trening. Jak Seba. Nie trening. Także musiałem coś nagrać do was. Mimo że jest tragedia. O jest, to jest niesamowite. No ale wziąłem teraz podwójne dawki zaś i jakoś to zaczyna działać. To moja dzisiejsza miejscówa, w której umieram. Zestaw smakołyków, kurwa, na które patrzeć nie idzie. No, do 18 czekamy sobie, oglądamy Ekstraklasa. A teraz idę się kąpać, wygrzać, bo jest tragedia, normalnie tragedia. Hehe, się wygrzeja ładnie i jakoś to będzie, nie? Zobaczymy, czy mi dzisiaj bardzo zajebisty kuponik wyjdzie. Kobel do wygrania. Kurde, jakby to się udało, to by było coś pięknego. To jest dzisiejsza moja dieta, czyli 3 zupki chińskie już wdupcyłem i 2 berlisso. To się udało zjeść. Mam ochotę na bułkę, ale z tym gardłem, z tym migdałem to nie ma szans, żeby coś kurwa przełknąć. Nie ma dzisiaj treningu, ale że dzisiaj odbiór Bravo, no to musiał, żeby wam coś nakręcić. Udało się postawić jakoś na nogi, przynajmniej do tego nagrania, bo normalnie jak zombie, jak zombie żech wyglądał.
Tak, tak, to idzie, kurwa. Normalnie stąd nie wyłaża. Nie wyłaża stąd. O Jezus Maria. A, i jeszcze jedno. Pamiętacie te puzzle, jak układałem je długo specjalnie? Właśnie specjalnie do tej reklamy. Zrobiłem tak, że nie umie, że to, żeby móc w tej reklamy wystąpić, także mówiłem wam od razu, że to było ustawione. No i teraz widzicie, jak to idealnie weszło w miliarderów. Aktorstwo, aktorstwo nie zna granic. Nie zna granic. Także trzymcie się. Pozdro. Jutro myślę, że ruszymy z kopyta, bo dzisiaj miały być fajne tematy, no ale niestety, no, siła wyższa, trzeba było się postawić na nogi, no dalej wyglądam jak ciul, no ale jakoś już jest lepiej, nie? Także łapy nie ma, kotek jest i ciasteczko jest. Pozdro.